Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę amerykański film sensacyjny oparty na faktach z roku 2017 pod tytułem Barry Seal. Główną rolę tytułowego przemytnika gra Tom Cruise. Reżyserem tej produkcji jest znany twórca filmów, który ma nosa do sensacyjnych i dynamicznych historii, czyli Doug Liman. Zyski z filmu były zadowalające, bo na koncie pojawiło się 138 milionów dolarów. To bardzo dobry wynik jak na film oparty na faktach. Barry Seal, gość z głową w chmurach, nie potrafił siedzieć w miejscu. Jest pilotem i marzy o wielkich rzeczach. Pewnego dnia w jego życiu pojawia się oferta, której nie można odrzucić. Przemyt narkotyków dla kolumbijskich karteli. Barry przyjmuje propozycję i zaczyna żyć na pełnych obrotach. Luksusowe życie, kasa się zgadza, a on myśli, że to będzie tylko mała przygoda. Ale szybko odkrywa, że wszedł w świat, z którego nie ma wyjścia. W środku filmu Barry jest już całkiem wkręcony w działalność przestępczą. Jeździ w stylowych samochodach, lata w egzotyczne miejsca i miesza w nielegalnym biznesie, a jego życie zaczyna się rozpadać. FBI wpada na trop jego działań, a Barry zaczyna mieć problemy z kartelami, które nie są zbyt przyjazne, gdy coś pójdzie nie tak. I w tej fazie filmu eksploduje akcja i napięcie, bo Barry musi balansować między nielegalnym światem a próbami ucieczki przed władzą. Jego życie, które wydawało się być niekończącą się zabawą, zaczyna być koszmarem i ogromnym stresem. Czy kartel go dopadnie? Czy pójdzie na ugodę z władzą? Musisz się przekonać sam. Barry Seal to film, który na pewno trzyma w napięciu od początku do końca. Moja ocena to 9 na 10. Ten film to intensywne, emocjonujące i świetnie zagrane kino, które dostarcza mnóstwo adrenaliny. Jeśli lubisz filmy o prawdziwej historii, to idealny wybór. Tom Cruise pokazuje swoje najlepsze numery. Facet naprawdę daje z siebie wszystko. Lata samolotami i robi kaskaderskie wyczyny, które wymiatają. On na serio nie udaje pilota. Tom Cruise naprawdę wsiadł za stery samolotu. Facet wziął lekcję latania, żeby jeszcze bardziej wczuć się w rolę Barry'ego Seala. Jego historia jest pełna zwrotów akcji i prawdziwych wydarzeń. To fascynujący obraz prawdziwego przemytnika narkotyków, który prowadził życie pełne niebezpieczeństw i luksusu. Film nie boi się bawić z humorem i ironią, co dodaje mu wyjątkowy charakter. Cała produkcja jest na wysokim poziomie, od zdjęć po efekty specjalne. Widać, że filmowcy przyłożyli się do każdego detalu, aby wszystko wyglądało realistycznie i profesjonalnie. Minusem może być tempo, film gna jak szalony i może być trudny do śledzenia. Mnóstwo zwrotów akcji i szybka narracja mogą sprawić, że niektóre wątki będą wyglądać, jakby były rzucone na szybko. Czasami film korzysta z utartych schematów i tropów, które można spotkać w innych produkcjach o tematyce przestępczej i narkotykowej. To może sprawić, że niektóre momenty będą wydawać się znajome, ale pewnie się ze mną zgodzicie, że każde życie przemytnika tak wyglądało, więc nie ma co się dziwić takiej fabuły. Barry Seal to film, który łączy świetną zabawę, Intensywną akcję i doskonałe występy aktorskie. Jeśli szukasz czegoś, co dostarczy Ci mnóstwo emocji, zapiera dech w piersiach i jednocześnie przeniesie Cię do fascynującego, prawdziwego świata lat 80., to ten film będzie strzałem w dziesiątkę. Z Tomem Cruise'em na czołowej pozycji i reżyserią, która nie zawodzi, na pewno nie będziesz się nudzić. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Barry Seal, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli Ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Codziennie nowy odcinek o godzinie 15. Pozdro!